Kolejny raz młodym legionowskim miłośnikom pływania Mikołajki nie uszły na sucho, zwłaszcza tym, którzy w basenie lubią się czasem pościgać. W niedzielne przedpołudnie świetną do tego okazję mieli na prowadzonym przez spółkę K Z B obiekcie przy ulicy Królowej Jadwigi. A to dzięki mikołajkowym zawodom w pływaniu, na które zaprosiły uczestników D P D Arena oraz U K S Delfin Legionowo.
Myślę, że to jest kolejna impreza legionowska, która na stałe wpisze się do kalendarza naszych zawodów. Frekwencja y, fantastyczna, y, szczególnie cieszy to, że te najmłodsze kategorie są najliczniej obsadzone, czyli ponad stu dzieciaków z rodzicami y, cudownie spędza te niedzielne przedpołudnie. Myślę, że strzał w dziesiątkę.
Wystrzałowy był też jak zwykle prowadzący niedzielne zawody Janusz Patriak, niezastąpiony w takich okolicznościach trener i popularyzator sportu. Ich uczestnicy w wieku od czterech do czternastu lat startowali łącznie w dziesięciu kategoriach wiekowych. Emocji nie zabrakło ani zawodnikom, ani kibicom. Z punktu widzenia organizatorów nie wyniki i zwycięstwa były jednak tego dnia najważniejsze.
Najważniejsza oczywiście jest popularyzacja pływania w Legionowie. Najważniejsza jest zabawa dla tych dzieci, które dzisiaj wystartowały. Przede wszystkim ta impreza ma na celu pokazanie, jak pływanie jest w Legionowie ważne. Mamy dwa baseny, także te zawody przyciągnęły tutaj sto dwadzieścia osób, także zainteresowanie pływaniem jest ogromne.
Od kiedy mamy w Legionowie w końcu fajny, fajny basen, y, tutaj ta popularyzacja jakby y, ma, ma, swoje, ma swoje podłoże w, w obiekcie, ale myślę, że tutaj duża rola już od wielu, wielu lat U K S Delfina i, i, i trenerów, i, i działaczy, i, i zawodników, którzy pielęgnują tą, tą, tą wartość pływania i, i myślę, że to jest jakby sedno, sedno tego, że, że taką mamy dzisiaj frekwencję wśród szczególnie najmłodszych.
Najwięcej o rosnącej w Legionowie modzie na pływanie mówią liczby, a one przecież nie kłamią.
Kiedy mamy dwa baseny, kiedy mamy tych grup zdecydowanie więcej, w samym U K S Delfin pra-, praktycznie pływa sto dwadzieścia osób, także podwoiliśmy tą grupę trenujących dzieci na dwóch obiektach.
Każdy z uczestników mikołajkowej rywalizacji otrzymał na pamiątkę medal. Triumfatorzy poszczególnych kategorii zabrali do domów puchary oraz nagrody rzeczowe. W tym czasie ich starsi koledzy po pływackim fachu walczyli w barwach Delfina gdzie indziej.
Tutaj przede wszystkim startują zawodnicy najmłodszych kategorii wiekowych. Ci najstarsi teraz aktualnie przebywają na Mistrzostwach Polski kategorii czternaście lat i oni są właśnie teraz w Ostrowcu Świętokrzyskim z trenerem Piotrem Cesarczykiem. E, także ta, ta cała impreza to przede wszystkim impreza popularyzatorska dla najmłodszych dzieci, e, w Legionowie.
Sądząc po frekwencji, kolejna miejska promocja pływania udała się na medal. Nic dziwnego, że gdy tylko trochę wyschli, młodzi zawodnicy pytali organizatorów o kolejne zawody.